Siemanko, z tej strony... Dobra, muszę przestać z tej strony, ale nieważne. Siemanko, no to był jeden like pod filmem, więc nagrałem kolej- nagrywamy kolejny odcinek. I dzisiaj... No dobra, zrobię wyjątek i będzie jeszcze, że jak będzie jeden like, to następny film, ale po trzecim już będą, jeśli będą trzy lajki, sorry, dwa lajki, to nagrywam kolejny odcinek. No i właśnie, mówiłem wam, że będę nagrywał teraz też odcinki z Minecrafta, a więc nagram. Nagram. No dobra. Zaczynamy. Jeśli snajper mnie teraz zestrzeli, to ja się załamię. Naprawdę ich tu nie ma, pewnie tam postawili działo. Zgadłem? Zgadłem! Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem. Kogo chce dziewczyno, ja wiem. Poznana! Dobra, szybko wbijamy! Euro na dwa. Kogo chce dziewczyno, ja wiem. Poznana! Bo on miał jakiś super, nie wiem, medyk go uleczył pewnie. Dzisiaj gramy na botach, yy, na botach łatwych, ale jest, ale jest więcej ludzi, patrzcie. Więcej nie wiem. Nie wiem, czy więcej. Wpisałem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale, ale nie wiem. Wiecie, czemu się zaciąłem? Bo to działo akurat mnie zabiło. To maleńkie działo. Co mnie strzela? Pa. Niech to! Ale ja strzelałem! Dobra, założyłem słuchawki, bo byście mo mo możliwe, żebyście ogłuchli. Przy, bo takie głośno to jest. No, dobra, nie ogłuchli, byście nie ogłuchli, ale to jest tak głośno. Wy byście nawet nie wiedzieli, jak to podgłośnić, podgłośniliby i tak mocno.
Niech to, jak ja mogłem przegrać? Tak mało mu zadało? Nawet się chyba zrymowało. I kolejny rym, matko. Zanim to tak inżynier chodzi. Ale wiecie, co mi tutaj nie pasuje? W tamtym było wszystko inaczej. Że na przykład yy, na amunicji był kotek i piesek. Nie wiem, jakby to wam to powiedzieć. O nie, on tu rzuca miny. Euro na dwa! Kogo chce dziewczyno, ja wiem. Poznana! Dobra, przestanę już to śpiewać, bo na odcinku wiecie. Nie za bardzo z tym śpiewaniem. Na Manhattana wbijam. Nie no, dziewięć procent, wiecie, panie Bate. Dobra, zrobię pauzę, żebyście nie czekali. Dobra, już jestem. I idziemy dalej. Przestanę już to śpiewać. Dzisiaj to za dużo razy śpiewałem. Pora się ogarnąć. Oczywiście, jeśli wam się podoba, to możecie wpisać Pazdan Boy! Co mnie strzela? Jak? Nie zauważyłem tego. Już tak mówiłem prawie, no nie? Jeśli chcecie tego posłuchać, to wpiszcie Pazdan spacja B O Y. O, błyszczy się. Nie, nie. Oj no. No bo ja znowu zapomniałam wziąć myszki, to wiecie. Nie! Prawie mnie strzeliło tymi rakietami. Bijam na Manhattana. Nie, no, już miałem taką technikę. Jak on wygląda, matko? A już miałem taką technikę na pokonanie ich, ale mam za to pierwsze miejsce. Następny odcinek, oczywiście następny odcinek z Minecrafta będzie na y, serwerze, no tak. Sorry, że się zatrzymałem, ale chciałem zobaczyć, czy wciąż nagrywa, bo wiecie. O, przerwało mi tamten odcinek. O nie! Ej no! Eee, co się stało?
Ale nieźle, niezłą zrobili obronę. Myślałem, że już, y, myślałem, że już, że to czerwone działo i wiecie, tak się przeraziłem trochę. Dobra, jeśli przerwie, to proszę nie zwracajcie na to uwagi. Jeśli przerwie, jeśli przerwie, to piszcie w komentarzach. A stamte, tam, stamtąd, że tamten odcinek się przerwał. Nie! Przerwał, bo widziałem, oglądałem, no i widziałem. Dobra, idę tam. Dobra. Chyba było ulepszone to działo. O nie, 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 już tak chciałam się odsunąć, ale się nie udało niestety. Ale nie będę sprawdzał każdy odcinek, czy się przerwało, czy nie, a więc zawsze piszcie mi w komentarzach. Bo ja po filmie sprawdzam komentarze, ale nie piszecie ich. Po filmie sprawdzam je, a i wyłączam YouTube'a i robię sobie co chcę. Dobra, nie jest zupełnie co chcę, ale coś tam robię. Odrabiam lekcje na przykład. Nie, no chciałem taki wskok, taki skok, że tam skaczę, tak, łup, i tak i wszystkich podpalam. Byłoby nieźle. A no właśnie, jeśli chcecie się spytać, czemu zawsze jestem blue, z drużyny blue, to macie odpowiedź. Nie lubię bronić i nie lubię koloru czerwony. David i co? David. David. David! Dobra, przestanę. Będę gadał już na temat. Co to? Jakieś przejście. A. Nie! Wy może tak... Nie no, zauważył mnie bez kitu. A. Euronautwa. Już powiedziałam. Nie no, weźcie. Aha. Snajper by się tu przydał. To z... Nie no, oni ciągle tam strzelają.
No widzicie, Jezu, jakich trudno. Wskakuję, wszystkich podpalam! No nie no! Jakbym miał nieśmiertelność, to byłoby tak łatwo ich pokonać. Um, a no tak, piszcie jeszcze w komentarzach, e, co nagrać, e, co nagrać z Minecrafta, czy Skywarsy, czy takie, no w ogóle, czy Skywarsy, P V P, nie wiem, kalambury. Ale jeśli nie będę miał tego serwera, to tego nie nagram oczywiście. A jak nie napiszecie w komentarzach... Dobrze, że pauza się włączyła. Mówię. Aha. Siemanko. Niech jestem taki głupi, że zrobiłem pauzę i tego nie zauważyłem. Bez kitu. Dobra, nieważne. Ehm, powiem wam, co się wtedy stało. Przegraliśmy. A, i teraz gramy inną rundę. Ta. Kto mnie strzela? O nie! Patrzcie. Trzeba ich tak skuć. Szybko. O, no chodźcie tu, chodźcie. Odważcie się. Nie no, nie udało mi się zrobić akcji w akcji! Dobra. Mm. Napiszcie w komentarzach, nie wiem czy to było, bo mogłem zrobić pauzę. Jaki, jako, jaki chcecie, jaką chcecie minigrę yy, z Minecrafta. Ym, Dobra, e, skończymy tą rozgrywkę. No dobra, nie skończymy. E, skończymy tą rozgrywkę, parę minut minie i wtedy kończymy. Ej, chodź tu! Chodź tu! Nie no. Nie no. Wybieramy już jakąś inną postać, bo to mnie denerwuje. <gasps> Nie, Demoman to jest moja najmniej ulubiona postać w całej grze.